Cześć Wam, Tomek z Longboardy kropka p l. Mamy dla Was doskonałą propozycję od desek Madrid. Jest to Madrid Scramble Whizzer, taki klasyczny twin madridowy z taką właśnie fajną graficzką od dołu nanoszoną termotransferem. Deck ma długość dziewięćdziesiąt jeden przecinek cztery centymetra, szerokość dwadzieścia cztery przecinek cztery centymetra, a wheelbase tej dechy to siedemdziesiąt dwa przecinek jeden centymetra. Decha wyposażona w, standardowo w traki Reverse Kingpin srebrne sto osiemdziesiąt oraz żółte kółeczka Madrid Smooth Rides osiemdziesiąt A siedemdziesiąt, siedemdziesiąt milimetrów. Świetny set, jeżeli szukacie czegoś naprawdę typowo miejskiego, klasyczny twin, nie musicie się, się martwić o kierunkowość deski. Decha na tym setupie oraz w tym flexie doskonale wybiera wszelkie nierówności, naprawdę świetnie sunie po mieście. Jak widzicie, jaki fajny flex, jak to wszystko doskonale chodzi. Mm, będziecie, możecie być pewni, że będziecie zadowoleni, jeżeli szukacie czegoś na pierwszą dechę, do pierwszych trików oraz do sunięcia po mieście. Leciutka, zgrabna decha, naprawdę w przyzwoitej cenie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej dechy lub innych desek Madrida lub w ogóle asortymentu z naszego sklepu, piszcie do nas śmiało. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.